Okręgi o promieniach 1, 2, 3 parami styczne zewnętrznie położone są w sposób przedstawiony na rysunku. Wyznacz współrzędne środka najmniejszego okręgu, czyli tutaj punkt S ma współrzędne x i y i współrzędne tego środka będę musiał wyznaczyć. Okręgi są parami styczne zewnętrznie, czyli tutaj jeżeli zaznaczę ten odcinek łączący środki, podzielę go tutaj na promienie jednego okręgu oraz drugiego, podobnie tutaj te, no to korzystając z własności okręgów stycznych zewnętrznie, ten odcinek czerwono-niebieski ma długość najmniejszy promień plus średni, czyli 3. Ten na dole to jest średni okrąg plus największy, czyli 2 plus 3, to znaczy 5. I ten jest ten niebieski, zielony, to jest najmniejszy i największy, czyli 1 i 3, to znaczy 4. Czyli mam trójkąt 3, 4, 5 z twierdzenia odwrotnego do Pitagorasa, do twierdzenia Pitagorasa. 3 do kwadratu plus 4 do kwadratu to jest 5 do kwadratu. Trójkąt jest prostokątny. No, ponieważ jest warunek spełniony, a kwadrat plus b kwadrat, suma kwadratów dwóch boków jest równa kwadratowi trzeciego, to znaczy, że ten trójkąt jest prostokątny. To jest oczywiście trójkąt, ten tak zwany egipski. Tu mam kąt prosty. Z tego, że mam kąt prosty i korzystając ze wzoru na pole, będę mógł wyliczyć długość tego odcinka wysokości. No i oczywiście długość wysokości jest równocześnie y środka odcinka S, to jest rzędna punktu. No i będę miał w ten sposób już jedną ze współrzędnych obliczoną. Czyli tak, pole trójkąta to jest z jednej strony, jeżeli potraktuję podstawę jako 3, to wysokość wtedy jest 4, czyli 3 razy przez 2, 3 razy 4 przez 2. Z drugiej strony, tak jak teraz ten trójkąt widzę, czyli podstawa jest 5, wtedy wysokość jest h i przez 2. Razy 2 obustronnie, czyli 12 jest równe 5h i po podzieleniu przez 5 h jest równe 12 piątych. Czyli wiem już, że y tego punktu Y tego punktu jest równy 12 piątych. No i zostaje do wyliczenia druga współrzędna tego punktu, czyli x. No i ten x to jest, no tutaj zaznaczę grubszą czerwoną linią, to jest ten odcinek, to jest równocześnie x punktu tego środka okręgu, to jest x. No i też będę mógł to wyznaczyć stwierdzenia Pitagorasa. X kwadrat plus wyznaczone przed chwilą h kwadrat to jest 3 do kwadratu, czyli x kwadrat dodać 12 piątych do kwadratu jest równe 9, czyli x kwadrat jest równe 9 odjąć 144 25, czyli x kwadrat 25, 9 razy 25 to jest 5, 4 dalej 22 odjąć 144, czyli x kwadrat jest 1, 81 25, zatem x jest równe 9 piątych lub minus 9 piątych, które to oczywiście nie spełnia warunków zadania. Czyli to jest y, to jest x, czyli środek tego, współrzędne środka tego najmniejszego okręgu mają współrzędne 9 piątych oraz 12 piątych.